Cześć, nazywam się Marcin Rogowski, jestem trenerem grupy zaawansowanej MMA w klubie SHARK. Posiadam bardzo dużą wiedzę, jeżeli chodzi o MMA. Zresztą udowodniłem to nieraz, trenując, wychowując tak naprawdę ponad 30 profesjonalnych zawodników i to byli ludzie, którzy wcześniej nie trenowali żadnych sportów walki w większości, więc zaczynali od zera. Myślę, że oprócz tego, że znam się na tym, to bardzo lubię to robić i bardzo lubię patrzeć na efekty ludzi i to często takich, którzy wcześniej nic nie trenowali, tak naprawdę mieli lewą rękę z prawą, a później jak się widzi, jak oni rosną i jak stają się tak naprawdę zawodnikami, to jest to bardzo fajne. Ja podczas prowadzenia zajęć przede wszystkim skupiam się na mocnych podstawach, tak? Jestem zdania, że zawodnik może być bardzo dobrym zawodnikiem, jeżeli będzie miał bardzo dobre podstawy, zarówno i w stójce, jak i w klinczu, w zapasach, jak i w parterze, tak? Przede wszystkim bardzo mocne podstawy i do tego bardzo dobra kondycja i wtedy można stworzyć naprawdę dobrego zawodnika. O sukcesie w MMA decyduje przede wszystkim ciężka, bardzo ciężka praca, gdyż zawodnik MMA musi trenować naprawdę, myślę, że ciężej niż jakikolwiek inny sportowiec, aby osiągnąć sukces. Wiadomo, do tego jest potrzebne trochę talentu i troszkę też szczęścia, tak?
No myślę, że MMA można tak naprawdę trenować w każdym wieku. Wiadomo, że jeżeli się zacznie dość późno, no to nie można myśleć o sporcie wyczynowym, ale można to trenować rekreacyjnie, bo uważam, że to jest też bardzo dobra forma samoobrony, tak? Ktoś, kto trenuje MMA, umie się odnaleźć w każdej płaszczyźnie walki, więc na pewno też sobie w życiu prywatnym poradzi, ale aby osiągnąć sukces w tym sporcie, wiadomo, im wcześniej zaczniemy, tym większa szansa, że się uda, tak? Zapraszam wszystkich serdecznie na treningi do Sharka.
Pierwsza linia frontu to my Shark, Shark, Shark. Jak nie kumasz, krzyknij jeszcze raz: Shark, Shark, Shark.